Czujesz, że masz dość? Uważaj. Wypalenie nie przychodzi nagle, ale po cichu zjada twój mózg. 1. Mikropauzy co 90 minut. Twój mózg pracuje w cyklach ultradianowych. Ignorujesz je? Płacisz zmęczeniem. 2. Ruch to reset. 10 minut spaceru uruchamia neuroprzekaźniki regeneracji. Endorfiny, dopaminę i GABA. 3. Nie. To pełne zdanie. Twój układ nerwowy nie odróżnia stresu z pracy od ataku lwa. Ogranicz przeciążenie. 4. Regeneracja to nie nagroda, tylko fundament. Sen, przyroda, relacje. To nie luksus, to biologia. 5. Ogranicz multitasking. Przełączanie uwagi to najdroższa rzecz dla twojego mózgu. Spala cię szybciej niż deadline. Wypalenie to nie znak słabości, to sygnał alarmowy mózgu. Chcesz więcej neurotrików? Daj suba i zadbaj o siebie.